Witajcie w następnej Ale degustacji, tym razem angielskie piwo bezalkoholowe. 0,5% alkoholu tylko. Big Drop Brewing Pale Ale. Zielona okładeczka, taka rysunkowa, stworzona przez panią Helen Maxfield. W składnikach woda, słód jęczmienny, pszenica, laktoza, chmiele, limonka i drożdże. No. Nawet ładnie to wygląda. Kapsel, czarny golas, nic ciekawego. Piwo jasne, klarowne. Piana znika momentalnie. Taka jak na wodzie mineralnej, <laughs> jak nalejecie. Jest i znika. W aromacie taka odrobinka, odrobinka słodowości. Do tego taka lekka cytrusowość. No nawet przyjemnie, nawet przyjemnie. Nie jest może to jakiś wybujały aromat, ale jest. No. No to spróbujmy. Ta. No cóż. Tej słodowości jest naprawdę jak na lekarstwo. Bardzo, bardzo malutko. No nie czuć, że jest to sama woda. Jest coś tam, ale naprawdę jest to taki nikły poziom, że no, trzeba znajdować, ale jest przyjemnie. Nie ma takiego aromatu bardzo powszechnego w piwach bezalkoholowych, takiego przegotowanego ziarna. Nie ma takiej brzeczkowości. Jest czysty, taki klarowny aromat lekkiej słodowości, naprawdę lekkiej.
Cytrusowość, bardziej czuć cytrynę i limonkę niż wszystkiego innego. No i jest taki bardzo duży posmak wody mineralnej. I ta woda mineralna tak naprawdę buduje tutaj całość tego klimatu, bo jeszcze jest dodatkowo wzmacniana przez takie lekkie ziołowe i trawiaste akcenty w goryczce, gdzie dochodzi właśnie taka, jakby to powiedzieć, no woda mineralna, Nie jest to metaliczne, no to sprawdzę, czy tam nie ma żadnych takich. Nie, nic nie ma. Jeśli chodzi o żelazo, nie. A teraz taka woda mineralna. A poza tym, no to ciało jest tak niewielkie, że bardziej możemy powiedzieć, że to jest nachmielona woda niż piwo. No, w tym kierunku idzie, aż tak mało jest słodu chyba tutaj. Ale na plus oczywiście trzeba powiedzieć, że nie ma tej brzeczkowości, nie ma tego przygotowanego aromatu, także jest dobrze, można to pić. Nawet jest goryczka. I ona się wydaje dużo większa, jeszcze podbijana przez te mineralne akcenty, niż byłoby to nawet w lekkim piwie. Bo tutaj to jest naprawdę ekstremalnie lekkie piwo. Ledwo wyczuwalna słodowość jest, także no cóż, jest lepiej niż większość piw bezalkoholowych. Naprawdę orzeźwiające, limonkowe. No, taka nachmielona woda z limonką, no, coś w tym stylu. Mam nadzieję, że jak to spróbowaliście, to się podzielicie ze mną opiniami. Poza tym, że polubiliście ten film, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie, jak już to zrobiliście, o przyciśnięciu przycisku powiadomienia w kształcie dzwoneczka, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale. No i będziecie na bieżąco z każdą nową, ale degustacją. Wasze zdrowie. Cheers.